Fanty ze złomu, kolejna odsłona. Słuchajcie, taka szafa. I już z daleka widzę, że prawdopodobnie jest wybebeszona. No i tak jak widzicie, ktoś mnie albo ubiegł, albo zanim została zezłomowana, były już z niej wymontowane pewne urządzenia. Tutaj nawet pozostał ślad, prawdopodobnie transformator, odłącznik główny. No i na tej listwie nie ma w ogóle żadnych urządzeń, także podejrzewam, że były tutaj styczniki. No, zostały same kable praktycznie. Także tak jak widać, nie zawsze mam tylko super strzały, ale zdarzają się też rozczarowania, tak jak u każdego. Czasem jest fajnie, a czasem po prostu trafi się na coś takiego i człowiek musi obejść się smakiem. Także tak to wygląda, jak sami widzicie.